Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj premiera nowy realme, realme czternaście seria wchodzi nam do sklepów, do możliwości zakupu, sprzedaży i tak dalej. U mnie realme czternaście Pro Plus. Jak ten telefon wypada? Co wam mogę o nim powiedzieć? Przyjrzyjmy się. Myślę, że zaczniemy od wyglądu. Są dwie wersje. Jedna taka ciekawa, a druga jeszcze bardziej ciekawa. I która według mnie jest ciekawsza? No i jak dla mnie mi się bardziej podoba ta wersja czarna, czyli czarno-szara, gdzie mamy z tyłu coś, co jest sztuczną skórą, coś w tym stylu, czyli w końcu nie ekran, który wam się porysuje, szybko zbije i będzie brzydki i tak dalej, ale coś, no, co jest ciekawe. I nawet powiem wam, że pazury na nim nie zostają. Jak sobie przejedziecie, nie widać śladu, więc tu na pewno plus dla realme, że coś takiego fajnego nam wprowadzili. Drugą opcję kolorystyczną odsyłam was do strony. Jest ona biała, reagująca na ciepło, czyli jak ją schłodzicie i później ogrzejecie, no to się wzorki na niej pokazują. Bajer, bo bajer, ale ja należę do tych, którzy trzymają etui, telefon w etui, więc no akurat case'ik w tym momencie idealnie pasuje, taki, który tutaj jest właśnie zrobiony do tego smartfona, bo praktycznie no prawie jest ta sama kolorystyka, ale na razie trzymajmy go bez. Na pewno wyróżnia nam tą nową serię, nowy układ aparatów. Czegoś takiego jeszcze chyba nie widzieliśmy. Może sobie go trochę przetrzemy. Mamy trzy szkiełka, ale mamy też trzy diody. Trzy tak naprawdę e, diody, które nam podświetlają i sobie to odczekajcie. Musimy sobie włączyć latareczkę. Jak widzicie, posiada to trzy diody doświetlające. Jedna, która jest bardzo zimna, naturalna i ciepła. I co jest ciekawe, na razie jesteśmy w trybie oświetlenia. Możemy sobie tak naprawdę sterować po pierwsze mocą tego światła, a po drugie tak naprawdę czy ona będzie cieplejsza, czyli bardziej oświetla mi tą rękę w taki sposób, bardziej domyślna. Przejdźmy sobie, gdzie to uciekło mi. Domyślnie, czyli bardziej normalny kolor. No wiadomo, w nocy to będzie przy fotografii. Myślę, że ciekawy feature, bo możecie sobie dostroić temperaturę doświetlenia danego planu do tego, co chcecie. Poza tym, no, aparaty troszkę tam odstają, jak to zwykle, jeżeli chodzi o aparaty, ale fajnie jest dopasowane do niego etui. Ładnie to wygląda. Powiem wam, że no, telefon z case'em zgrywa się tak naprawdę jakby go nie było, więc tutaj na pewno pewien plusik. Na pewno jeszcze jeżeli chodzi o wygląd, bardzo cienkie ramki dookoła, jeden przecinek sześć milimetra, niecałe dwa milimetry, widać to. Telefon jest zaokrąglony z każdej strony, czyli ekran jest no taki, wiadomo, fajnie to wszystko działa pod paluchami. Na froncie macie założone szkło, gdzie tylko jest wycinek na aparat. Reszta wyglądu dookoła jest I R D A. Myślę, że fajny feature. Nie wszyscy już, rzadko kto w ogóle z producentów to nam oferuje. Od dołu jest Jak zwykle miejsce na karty SIM. I jak to jest tutaj rozwiązane? Jedna simka, druga simka. Jest uszczelka, bo trzeba, e, jest I P sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi w ogóle o kwestię odporności na kurz i wodę, więc no, telefon jest turbo wytrzymały. Oczywiście głośniki dwa są stereo, przycisk włączenia. Na froncie mamy, jeżeli chodzi o odciski palców, zwykły optyczny czujnik. Powiem Wam, że no bardzo szybko sobie radzi. Jest jak najbardziej na plus. No i oczywiście rozblokowanie twarzą też szybkie. Co mogę Wam powiedzieć odnośnie samego ekranu? Bo myślę, że od tego zaczniemy, bo tak naprawdę to zawsze tutaj widzimy. Pierwsze, co się rzuca, że to jest sześć przecinek osiemdziesiąt trzy cala, czyli takie trochę większe, prawie siedem. Fajnie to leży w dłoni. Telefon nie jest duży, wydaje się to jak najbardziej na plus. Mamy tutaj AMOLEDa, czyli też bardzo dobrze. sto dwadzieścia herców odświeżania, e, maksymalnie tysiąc pięćset nitów jasności. Powiem Wam, że to pewnie będzie pik w H D R-ze, ale tak czy siak ekran jest naprawdę moim zdaniem bardzo jasny, więc to jest jak najbardziej na plus. Będzie też pomiar, ile realnie to nitów wychodzi, więc sobie zobaczycie w kolejnych filmach o nim. Jeżeli chodzi jeszcze o paletę barw, no to wiadomo, mamy tutaj stuprocentowe pokrycie D C I P trzy, rozdzielczość dwa tysiące osiemset na tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa, czyli półtora K, czterysta pięćdziesiąt P P I. No i powiem Wam, że ten ekran mi się podoba. Podoba się, jest ładny, czytelny. Oczywiście standardowo w ustawieniach możemy sobie pozobaczyć, co tu się dzieje. Oczywiście AMOLED, no to wiecie, włączamy tryb ciemny i od razu jest wygodniej, fajniej, ale niestety paluchy, jak zawsze na każdym sprzęcie wystarczy, nawet jak macie czyste ręce, przy takim oświetleniu, jak ja nagrywam, no to wiecie, co się dzieje. No oczywiście możecie sobie ustawić maksymalny poziom, jeżeli chodzi o jasność, yy, minimalną, fajna sprawa. Co tu jeszcze jest? Oczywiście możecie sobie dostroić, to jest fajne, adaptacyjne dostrojenie kolorystyki. Ja już widzę, że biel, e, staje się cieplejsza, dla wzroku fajniejsze, w szczególności w nocy, gdy coś robicie w telefonie. Można sobie taką funkcję włączyć. Myślę, że, e, ciekawy feature. Rozmiar czcionki to standardowo. Reszta rzeczy, które tu widzę, są w standardzie. Co ciekawe, skonfigurowałem sobie ten telefon i tak szukam, szukam, kurczę, gdzie tu jest przestawienie opcji do, odnośnie rozblokowywania ekranu, w kwestii, e, dodania odcisków palców, żeby ekran od razu się włączył, a nie trzeba było swipe. Tak siedzę, patrzę, przeszukuję, przeszukuję to wszystko. I zawsze kiedyś była zakładka do tego, a tutaj patrzcie, trzeba trochę pogrzebać. Tu, dopiero tu i dopiero tu możecie sobie coś podziałać w tych tematach. No, no ktoś tutaj pozmieniał i to mi się nie podoba, ale to tak, taki mały szczegół. Co oczywiście na pokładzie Android piętnaście, jak najbardziej ok. W laboratorium Realme mamy coś takiego fajnego, że z racji tego, że tym smartfonem możecie spokojnie teoretycznie robić zdjęcia pod wodą. Jest też coś takiego, co nam oczyszcza głośnik, czyli będą tutaj wykonywane wyrzuty wody. Ale tak naprawdę nawet nie słychać, co on tam robi. Ale dobra, jeszcze raz zobaczymy. O! Specyficzny sposób oczyszcza nam w razie czego głośnik z wody. Spoko opcja. No wiadomo, jest, membrana wariuje, jedna, druga czyści się. No taki bajer w razie czego. Pomiar tętna to już kiedyś było, że możecie sobie tutaj przycisnąć i zobaczyć, co tam realnie, jakie jest tętno. osiemdziesiąt pięć na chwilę obecną. No, spoczko. Podwójny tryb audio też ważny, jeżeli chodzi o słuchawki, możecie podłączyć dwie sztuki, spoko. Jeżeli chodzi o resztę rzeczy związanych tutaj z ustawieniami, systemem, raczej standardowo. Myślę, że każdy ogarnie, o co chodzi. Praktycznie tu rozwijamy to, co trzeba. W tą stronę tak, tak, tak. Jeszcze to oczywiście widzę wewnątrz. Nie lubię tego, ale widzę, że Realme lubi dorzucać nam śmieci tak zwanych, czyli do aplikacji, które w większości korzystamy, a czasami może z czegoś nie korzystamy, a mamy już zainstalowane, więc widać tu jakieś Blockblasty, Letyshops, Real Shorts, Temu. No cóż, można to zawsze sobie odinstalować, jeżeli tego nie potrzebujecie, ale no, no, muszę to powiedzieć, że jest. To akurat średnio zawsze mi pasuje. Jedziemy dalej. Co mamy tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o serce tego smartfona? Mamy Snapdragona siedem S Gen trzy pięć G, procesor cztery nanometry, jeżeli chodzi o, o wielkość tranzystorów, wykonany w T S M C. Jest tutaj cztery rdzenie jeden przecinek osiem gigaherca, trzy rdzenie dwa przecinek cztery i jeden rdzeń najszybszy A siedemset dwadzieścia dwa i pół gigaherca. I powiem Wam, że już taki poziom tych telefonów jest, że nawet taki telefon za nieduże pieniądze spokojnie, fajnie, szybko nam wszystko ogarnia. Widzicie zresztą, jaki tu jest, e, temat, jeżeli chodzi o prędkość działania. Moim zdaniem naprawdę bezproblemowo wszystko szybko się odpala i ja jestem naprawdę zadowolony z prędkości działania fona. Oczywiście po dłuższym czasie się wypowiem jeszcze bardziej, ale jak na razie jak dla mnie jest fajnie, szybko i schludnie. To najważniejsze. Ja mam wersję, która ma dwanaście gigabajtów, pięćset dwadzieścia gigabajtów na dane, no czyli to już jest taki optimum.
Moim zdaniem, chociaż nawet i osiem w zupełności każdemu wystarczy. No chyba że nie wiem, będziecie montować filmy na tym telefonie, ale to raczej się robi na komputerze czymś większym, więc tutaj, e, tak to wygląda. Reszta ważnych rzeczy. Jest Wi-Fi do standardu sześć, jest N F C trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli jak płacicie, nie musicie kombinować tutaj, tym, tym, tym w żabce, żeby gdzieś tam dotknąć. To jest fajna sprawa, mnie to trochę czasami irytuje, że mi nie łapie na moim Samsungu i muszę coś tam, wiecie. E, oczywiście można dual, e, dwie tutaj simki, można eSIM-a sobie wrzucić, to standard. Jest też Bluetooth pięć dwa, e, pięć G oczywiście. Na pokładzie nie mamy ładowarki, a można tutaj aż osiemdziesiąt watów zapodać. I co jest też fajną sprawą, jeżeli chodzi o ten telefon, mamy baterię sześć tysięcy miliamperogodzin, gdzie to około do dwóch dni jesteśmy w stanie dobić przy niezbyt dużym użytkowaniu telefonu, więc no jak najbardziej na plus. Ja odkąd prowadzę kanał, czekam na telefon, który naprawdę no, nie wiem, trzy cztery dni na baterii, ale to chyba nie wiem, czy się doczekam, a już kanał jest bardzo długo, a nadal standardowo codziennie musimy ładować telefony. No cóż, zobaczymy co dalej będzie w tym temacie. I przejdźmy chyba do tego, co jest tak naprawdę najważniejszą rzeczą w tym smartfonie, przynajmniej tak mi się wydaje, a mianowicie to, co możecie porobić fotograficznie. Aparaty, aparaty. Co tu jest w ogóle na pokładzie, jeżeli chodzi o te aparaty? Mamy główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden pięćdziesiąt sześć do jeden osiem, e, optyczna stabilizacja obrazu, super. Mamy kolejną peryskopową kamerę, też pięćdziesiąt megapikseli, oczywiście Sony, jeżeli chodzi jedna i druga, e, o, o przetworniki. Tu mamy jeden dziewięćdziesiąt pięć do dwa sześćdziesiąt pięć, też jest wsparcie dla optycznej stabilizacji obrazu. Super. Ultra szeroki kąt, sto dwanaście stopni, osiem megapikseli, światło dwa i dwa, e, i frontowe Sony trzydzieści dwa megapiksele, światło dwa zero. No i co tutaj możecie robić? Tak naprawdę powiem wam, że jeżeli ktoś szuka niedrogiego smartfonu do fotografii, to naprawdę się poucieszy. No bo mamy i tryby Ultra Night. Jest możliwość zoomowanka. Wszystkie, czekajcie, żeby coś było fajnego w tle. A się rozwalam. Ale dobra, widzimy. Możemy się bawić. Są tryby uliczne. Oczywiście dodatkowo macie już przy okazji masa filtrów, którymi można się bawić. I powiem wam, że to może być ciekawe. Fajne, szybkie od razu skróty do tego. Jest tryb wideo. No i tutaj, poza tym, że macie tak standardowo od zero sześć do jeden sześć, możecie się od razu wprowadzić wstępny retusz, dodać jakiegoś filterka i powiedzmy jeszcze się pobawić głębią ostrości w temacie tego zdjęcia, czyli w tym momencie filmu. Mamy możliwość nagrywania cztery K trzydzieści klatek na sekundę. Jest ok. Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o standardowe fotki, no to tutaj możemy się pobawić tym. I to jest chyba turbo fajny feature. No bo jesteśmy sobie tutaj, już coś Te oświetlenie widać, że zmienia. I to jest fajna rzecz, jeżeli ktoś lubi się bawić takimi tematami, no bo to już widzicie. Przy każdym jednym opcji jest. Jeszcze oczywiście filtry, ale to, to no. Retusz też jest, no ale to. To myślę, że jeżeli ktoś jest osobą kreatywną i lubi się bawić różnego rodzaju tego typu tematy, to naprawdę ucieszy się, że może sobie tych fotek po prostu porobić kilka i później jeszcze sprawdzić, co mu się, no może mały bałaganik, co mu się spodoba. Oczywiście standardowo wszystkie foteczki, jest kółeczko, przekręcacie, dwójeczka, trójka, zobaczymy, dokąd dojdziemy, a dojdziemy dosyć daleko i zobaczymy, jak to z takiej odległości będzie realnie wyglądać. Już mamy dziesiątkę, no prawie że dziesięć. No tu już jesteśmy za blisko, ale ucieszy Was to, że mamy zooma aż do stu dwudziestu. Fakt, że to jest cyfrowa już obróbka, ale jak na odległość taką i dziesięciokrotny zoom, zobaczmy, czy przy piętnastu, nie, już mi nie złapie, ale no, jestem pod wrażeniem, a gdzieś tu przeskakują nam obiektywy, pod tym wrażeniem, jak to jest w stanie nam nawet z tak bliskiej odległości zoomować. Spoko, jedziemy dalej. Portret, no to klasycznie. Tutaj też możecie się bawić tym, co wam się pewnie spodoba, a mianowicie właśnie tym oświetleniem. To jest chyba feature, którego nie ma nikt i wydaje mi się, albo nawet jestem pewny, że to spodoba się wam. Mi się to podoba, ja nawet nie jestem jakimś takim fanem bawienia się fotkami, a już jest dobrze. No i co jeszcze? Oczywiście mamy pro, panoramę, filmy, zwolnione tempo. Jakie jest zwolnione tempo maksymalnie? Zobaczmy. Mamy tysiąc osiemdziesiąt p i sto dwadzieścia klatek albo siedemset dwadzieścia p i dwieście czterdzieści. Kurczę, tysiąc osiemdziesiąt p i siedemset i sto dwadzieścia klatek to już naprawdę będzie fajnie wyglądało. Do pobawienia się oczywiście. Jest możliwość zabawy pod wodą, co już wam powiedziałem. Czysto teoretycznie, no widzicie, są skróty. Jest tylko jednokrotne. Światełka nie działają, ale możecie sobie zrobić zdjęcie. Trzymaj, aby wyjść. Ja tam nigdy nie sugeruję, żeby się bawić i zanurzać sprzęty elektroniczne. O, i od razu jest tryb usuwania wody.
żeby zanurzać sprzęt elektroniczny, chyba że nie są pod napięciem i chcecie je wyczyścić. Wtedy zawsze można, nawet jest to wskazane. No bo wiecie, naprawiam jakieś różne stare szpulowce, magnetofony, te sprawy, więc tym się zajmuję też. I to można wtedy, ale poza tym nie. Więc co wam mogę powiedzieć? Na razie ten telefon sprawia wrażenie fajnej zabawki z racji możliwości fotograficznych. Podzespoły i cała reszta? Okej. Fajny ekran, bo widzę, że ładnie i jasno świeci. No i na razie tak wygląda nowa seria, nowa seria realme czternaście Pro Plus. Myślę, że warto się zastanowić. Z racji tych trzech diabełków choćby nawet. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!